Która jest godzina? Jak stoimy z czasem? Jaki mamy czas? Ile mamy czasu? Ile ja mam czasu? Ile ty masz czasu? Ile czasu mi zostało? Ile czasu nam zostało? Ile czasu tu zostaniesz? Czy możesz mi podarować swój czas? Czy twój czas może być moim czasem? Czy jesteśmy w tym samym czasie? Czy czas gdzieś zmierza? Czy czas się kiedyś kończy? Czy czas się kiedyś skończy? Czy ja się skończę wraz z końcem czasu? Ile czasu potrzeba, by się skończyć?
Ile czasu potrzeba, żeby wyjść z tej przestrzeni? Ile czasu potrzeba, żeby odejść?
Wystawa Osuwisko to czwarta wystawa z cyklu prototypów. Zaprosiliśmy Agatę Siniarską do pracy z kolekcją Muzeum Sztuki w Łodzi. Wspólnie wybrałyśmy prace, które mówią o materialności. Interesuje nas materia procesów pamięci i zapominania, zachowania i niszczenia zastanego świata. Czasowość tych często niezauważalnych procesów jest odmienna od naszej szybkiej codzienności i w tym sensie dzieła sztuki i sposoby ich zachowywania spotykamy z procesami wymierania gatunków i zagłady klimatycznej.
Z kolekcji muzeum wybrałyśmy około 70 prac 15 artystek, m.in. Marii Jaremy, Aliny Szapocznikow, Jadwigi Maziarskiej, Barbary Hammer, Simone Forti czy Fortunaty Obrąpalskiej. Prace, które wybrałyśmy na wystawę, istnieją na niej w specyficznym dźwiękowym środowisku. Pejzaż dźwiękowy został stworzony przez Justynę Stasiowską i Agatę Siniarską w oparciu o odgłosy materii i jej niszczenia. Kluczową pracą dla wystawy jest duża plaża Aliny Szapocznikow. Składa się ona z odlewów brzucha ułożonych na czarnej powierzchni przypominającej rozlewającą się wulkaniczną lawę, z której wystają dodatkowo odlewy palców. W tej pracy, jak i w innych pracach Szapocznikow, groteskowe formy zestawione są z odlewami kobiecego ciała, które jednocześnie afirmują witalność życia, z drugiej strony mówią bardzo mocno o odchodzeniu, o śmierci.
Za każdym razem, gdy staram się zbliżyć do innej materii, do innego organizmu, już nic nie wiem. Rozmywam się i staję się czymś. A może się nie rozmywam, może się nawarstwiam, może się kołyszę. Wydaje mi się, że wiem, czym jest ta sytuacja. Wydaje mi się, że rozumiem swoją w niej pozycję. Wydaje mi się, że wiem, jak spojrzeć mojemu psu w oczy. Ale czy wiem, jak spojrzeć w oczy musze? Jak spojrzeć w nie oczy lodowcowi?
Jadwiga Maziarska znana jest jako pionierka malarstwa materii. Podstawę dla wielu jej obrazów stanowiły zdjęcia. Wykonywała również kolaże, gdzie wydzierane fragmenty natury, pejzażu spotykały się z twarzami, częściami ciała. Dotykała ona w nich problemu realności, która przefiltrowana była przez wyobraźnię, przez żywotność wyobraźni. Oprócz kolaży na wystawie prezentujemy również obraz Samoczynny powód, który złożony jest ze ścinków tkanin. Pokazuje inne podejście do materii artystki, dla której punktem wyjścia była zawsze rzeczywistość. Swoje monotypie Maria Jarema tworzyła na podłodze w pozycji horyzontalnej. Formy na tych obrazach są w nieustannym ruchu, wibracji. Oddają one potencjał materii do ciągłego stawania się. Możemy doszukać się w nich żywotności komórek, tkanek żywego organizmu.
Jak możemy się spotkać w naszych materiach? Na ile tym ciałem mogę zbliżyć się? Jak inne ciała wpływają na... Nie wiem, jak o tym opowiedzieć.
Simone Forti to pionierka tańca współczesnego, jednak od początku jej pracy artystycznej towarzyszył jej rysunek. Notowała pomysły na performance, zapisywała choreografie, które już powstały. W kolekcji Muzeum Sztuki mamy kilka rysunków, ale również pracę wideo. Zuma News należy do cyklu animowania wiadomości i widzimy na niej performerkę, która działa na plaży nad oceanem z codziennymi gazetami. Współcześnie ta praca działa na nas faktem, że wiadomości miały kiedyś formę fizyczną, nie były podawane nam tylko przez internet, ale miały swoją wagę, swój ciężar, swoją fakturę, zapach w postaci drukowanej prasy.
Życie materii nigdy nie popada w nieżycie. Rozkład jest transformacją, procesem życia w życie. Nie wiem, czy to rozumiem. Dostrzegam materię w procesie i myślę nie tyle o przekształceniu, co o rozkładzie. Myślę, że tego nie będzie, nawet jeśli będzie, że odejdzie, że odchodzi. A w międzyczasie zapominam. Wszystko kiedyś zapominam. Ale czy to ma jakieś znaczenie dla turkawki albo cyklamenu purpurowego?